W świecie, w którym bogowie są bezradni.
Serio? Żartujesz chyba, Prometeuszu.
Zeusie, to ja opowiadam tę historię.
Tak nie można zaczynać zwiastuna.
Nie przeszkadzaj mi w narracji! Tajfon, pogromca bogów, jest wolny. Naszą jedyną nadzieją na powstrzymanie go od pogrążenia świata w chaosie jest śmiertelniczka,
Śmiertelniczka?
która została wyrzucona na brzeg tajemniczej krainy. Nie jest gotowa na los, który został jej wyznaczony.
No to powodzenia.
Gryfin?
Puszczaj! Pomocy!
Uratuję cię!
<laughs> O, patrzcie! Ona ocaliła Hermesowi dupę.
Cii, zaraz ujawnisz zarys fabuły.
Musisz przywrócić esencję pokonanym bogom, aby odzyskali moc. Później razem będziecie musieli pokonać Tajfona. Jesteś naszą jedyną nadzieją. Nie stresuj się.
Dzięki. Chyba.
Tak oto, drogi kuzynie, zaczyna się historia Feniks.
Gadanina ujdzie w tłoku, ale zapomniałeś o scenach akcji. A, teraz lepiej.
Pokaż się!
I co, wygrała czy jak?
O tym, Zeusie, musisz przekonać się sam.
No bez przesady. Gry wideo zostaną wynalezione dopiero za 2,5 tysiąca lat.